Hej, mam na imię Antek, jestem maturzystą tegorocznym i mam osiemnaście lat. Chciałem Wam opowiedzieć trochę o starterze, który odbywa się co sobotę od dziewiątej trzydzieści do trzynastej w Akademiku Sołek. Myślę, że pierwszą rzeczą, jaka jest warta podkreślenia całego tego programu, jest tutaj miejsce, bo w domu jak próbujemy się uczyć, to mamy milion spraw do załatwienia nagle, musimy wyrzucić śmieci, odkurzyć, mamy komputer pod ręką i telefon, co cały czas nas rozprasza i sprawia, że uciekamy myślami od nauki. Drugą rzeczą jest to, że spotykamy się tutaj w gronie kilku osób, jeśli dołączysz do nas, to nawet większej ekipie, i wymieniamy się swoimi doświadczeniami, pomysłami, jak się lepiej uczyć, nakręcamy się wzajemnie, ale też w przyjacielskim gronie, więc rozmawiamy czasem nie tylko na tematy związane nauką i myślę, że to jest bardzo fajna rzecz. Trzecią rzeczą, jaką, jaka fajna jest na starterze, jest to, że wyśrubujemy nasze tutaj wyniki w nauce. Uczymy się krócej, lepiej, właśnie poprzez wymianę tych doświadczeń. Mamy też takie pół godziny bloki ranne, żeby się nauczyć, jak lepiej się uczyć. I dzięki całemu właśnie temu projektowi wiem, jak to zrobić i, i z chęcią wpadam tutaj co tydzień.